Spory sukces jedynej Wielkopolanki startującej na Mistrzostwach Europy w podnoszeniu ciężarów rozgrywanych w Tel Awiwie. Patrycja Piechowiak z powodzeniem rywalizowała dzisiaj w kategorii do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. Zawodniczka Budowlanych Nowy Tomyśl w rwaniu zaliczyła kolejno dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt siedem i sto kilogramów, co dawało jej szóste miejsce w stawce osiemnastu sztangistek. W podrzucie Piechowiak również zaliczyła trzy udane podejścia, w najlepszym z nich uzyskując sto dwadzieścia dwa kilogramy. W efekcie Wielkopolanka zakończyła rywalizację na piątym miejscu, a dwieście dwadzieścia dwa kilogramy w dwuboju to jej nowy rekord życiowy. Dodajmy, że mistrzynią Europy w tej kategorii wagowej została Białorusinka Gina Szanawiec, która uzyskała w dwuboju dwieście czterdzieści pięć kilogramów. Retransmisja Mistrzostw Europy w podnoszeniu ciężarów z udziałem Patrycji Piechowiak w najbliższą sobotę o godzinie dwudziestej dwadzieścia w Telewizji Poznań. Kwestia trzeciego miejsca w pierwszej lidze koszykarek pozostaje otwarta, bo po pierwszym meczu poznańskich akademiczek z Dekoreksem Pabianice różnica wynosi zaledwie cztery punkty. Początek oglądanego spotkania należał do podopiecznych Ryszarda Barańskiego, które szybko wypracowały kilkupunktową przewagę. Do przerwy Poznań City Center A Z S prowadził dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech. Jednak po zmianie stron warunki na boisku dyktował doświadczony zespół z Pabianic. Dekorex wygrał trzecią kwartę różnicą dziewięciu punktów, a w ostatniej odsłonie pilnował wypracowanej przewagi i ostatecznie wygrał w Poznaniu pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu jeden.
czterdzieści sekund przed końcem, kiedy przegrywaliśmy czterema punktami, mówiłem zespołowi, że, że no te cztery dobrze, to jest tak, jakby było zero zero. Plus cztery, minus cztery to jest taka przewaga, która jest i do stracenia, i, i, i do odrobienia. No, z taką nadzieją pojedziemy do Pabianic.
Najskuteczniejsza w poznańskich szeregach była dzisiaj Kinga Woźniak, która zdobyła piętnaście punktów.
Zawaliłyśmy trzecią kwartę, która pozwoliła Pabianicom wyjść na prowadzenie i myślę, że to był kluczowy moment. Jednak w czwartej kwarcie jeszcze powalczyłyśmy, doszliśmy na dwa punkty, jednak nie przełamałyśmy wyniku.
Rewanż zostanie rozegrany w najbliższą sobotę w Pabianicach. Najlepsi floreciści i florecistki w Polsce już w niedzielę spotkają się w Poznaniu podczas trzydziestego szóstego memoriału fechmistrza Jana Pieczyńskiego. Zmagania obserwował będzie między innymi trener kadry kobiet Paweł Kantorski.
Ta impreza jest bardzo ważna dla zawodniczek i dla mnie jest kontynuacją cyklu właściwie szkoleniowo-startowego teraz w tym drugim okresie przygotowań do Mistrzostw Europy i do, do Mistrzostw Świata. No a dla dziewczyn bardzo ważna, dlatego że Dziewczyny walczą o kwalifikację na Mistrzostwa Świata.
Wśród faworytek dwie zawodniczki A Z S U A W F U Poznań, Martyna Synoracka i Małgorzata Wojtkowiak. Druga z nich przed rokiem dotarła w Poznaniu do finału.
Byłoby bardzo miło powtórzyć wynik bądź jeszcze go polepszyć zwycięstwem. Ja ogólnie do tego Pucharu Polski podchodzę bardziej treningowo, na takiej zasadzie po prostu etap kolejny do przygotowań do Pucharu Świata, który mamy pod koniec kwietnia w Szanghaju, no i już nie wspominając o Mistrzostwach Europy i, i Mistrzostwach Świata, do których się przygotowujemy. To jest głów-, to są główne imprezy docelowe.
W rywalizacji mężczyzn poznańską nadzieją na dobry rezultat jest Tomasz Ciepły.
Jak będę w ósemce, to nie będę zły. Poza ósemką już lek lekkie przemyślenia będą, a liczę, no oczywiście jak startuję, liczę się, że wygram.
trzydziesty szósty Memoriał Fechmistrza Jana Pieczyńskiego zostanie rozegrany w najbliższą niedzielę w Poznaniu. Walki finałowe zaplanowano na godzinę siedemnastą.